Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. Kolejny film z serii Zrób to sam. Dzisiaj pokażę Wam kolejny zegarek z mojej kolekcji i będę wymieniał w nim baterię. W poprzednim filmie wymieniałem baterię w tym zegarku, w zegarku Casio. Pokazywałem, jak wymienić baterię w tym zegarku, ale w sumie to, że on nie działał, to nie była wina baterii, tylko coś się w nim stało. Udało mi się go naprawić. I w tym filmie kolejny zegarek z mojej kolekcji. No mam pokaźną kolekcję. To nie są wszystkie zegarki z mojej kolekcji, które tu widzicie w tym pudełku. Dzisiaj, o, w tym muszę jeszcze wymienić baterię. Zegarek TIMEX. Już Wam pokażę za chwileczkę go z bliska i za chwileczkę zabiorę się za wymianę baterii w tym zegarku, bo jest to zegarek oczywiście kwarcowy, czyli mówiąc krótko na baterię. Na pewno bateria w nim padła, no bo podświetlenie było coraz słabsze, coraz słabsze, aż całkowicie padło. Bardzo fajny, ciekawy model, dlatego go w sumie kupiłem, no dawno, dawno temu w sumie, więc nie jest to jakiś tam świeży model. Jest to model TIMEX W4. Numer cały tego modelu zegarka to jest W4 910-09 50 09, więc dla osób, które by chciały, no fajny zegarek, fajny zegarek. No i już nie pamiętam, kiedy ostatnio w nim była bateria wymieniana, ale niestety. Jeżeli chodzi o wymianę baterii, jest to taki klasyczny jeszcze kwarcowy zegarek, gdzie można samemu tą baterię wymienić. Nie ma tam żadnego, jak to się mówi, akumulatora, tak jak teraz w nowoczesnych zegarkach, smartwatchach, które się komunikują z naszymi smartfonami, więc to jeszcze taki klasyczny, czyli można powiedzieć, że ten zegarek po wymianie baterii zawsze będzie żył, bo w porównaniu jakiś tam smartwatch na pewno wymiana tam akumulatora w środku będzie przewyższała wartość takiego smartwatcha po kilku latach, więc nie zawsze to się będzie opłacało. No dobra, słuchajcie, taka jeszcze rzecz, jeżeli chodzi o wymianę u zegarmistrza. U zegarmistrza wiadomo, wymiana baterii będzie kosztowała, przewyższała kilkukrotną wartość baterii, kosztu zakupu baterii. Nie wiem, ile kosztuje u zegarmistrza wymiana baterii, bo nigdy nie wymieniałem u zegarmistrza, zawsze robię to sam. Od najmłodszych lat, można powiedzieć, od gówniarza. Jak tylko miałem pierwszy zegarek kwarcowy, to zawsze wymieniałem sobie sam baterię.
Powiem Wam jedno, moja kuzynka Lucyna kiedyś do zegarmistrza zaniosła zegarek na wymianę baterii i okazało się, że po wymianie zegarek nie działał. Po prostu zegarmistrz przy wymianie baterii uszkodził jej zegarek. No ale był jeszcze na tyle, jak to się <laughs> mówi, uczciwy, że powiedział, że niestety nie udało się naprawić, wymienić baterii, coś tam się urwało. Nie wiem, jak tam się ta historia skończyła, czy dostała jakąś rekompensatę, czy jakiś drugi zegarek, nie mam pojęcia, więc powiem Wam tak, ciężko teraz, z tego względu, że ja w mojej kolekcji mam większość moich zegarków, to są zegarki mechaniczne, nie kwarcowe, więc te zegarki wymagają okresowego przeglądu i tak dalej, jakichś napraw, więc jest to kłopotliwe, posiadając właśnie takie zegarki typowo mechaniczne, bo brakuje fachowców. W tej chwili głównie zegarmistrzowie zajmują się wymianą pasków, bransoletek i baterii. No i druga rzecz, ludzie po prostu się przerzucili na kwarcowe zegarki albo na smartwatche. I no bo wiadomo, naprawa zegarka mechanicznego przewyższa kilkukrotnie czasami wartość tego zegarka. Tutaj nie ma takiego problemu, jest zegarek kwarcowy, więc póki działa, to działa, wymienia się baterię i tak dalej, ewentualnie bransoletkę. Jak się po prostu popsuje, no to się po prostu wrzuca go w kosz, ewentualnie zostawia na jakieś tam części, jeżeli komuś są potrzebne. Dobrze. O, TIMEX. Pokażę Wam taką ciekawostkę. Jeżeli ktoś z Was nigdy nie miał zegarka TIMEX na bransolecie, tu jest taki patent, żeby bransoletę, to tu się naciska, o, zobaczcie, widzicie? Tylko bransoletki od właśnie zegarków TIMEX mają taki patent, że tutaj naciskając bransoletkę. W niektórych bransoletkach jest tak, że tutaj się pyknie, czy tu się pyknie, a tutaj jest pyk. Więc pokazuję to osobom, które by kupiły sobie pierwszy raz zegarek TIMEX na bransoletce, żeby po prostu nie urwały, nie popsuły tą bransoletkę. Tu się naciska. Może taka duperela, ale tak to wygląda. Dobra, słuchajcie. I jeszcze taka historia na początek z tym zegarkiem. Tak jak Wam mówiłem, że zawsze sobie wymieniam w zegarkach baterię samemu, ale nie do końca tak było w tym wypadku tego zegarka. Słuchajcie, co prawda wymieniłem już kiedyś na początku, jak kupiłem ten zegarek i bateria już mi w końcu padła. Wymieniłem co prawda baterię w tym zegarku samemu, ale była taka dziwna historia, że nie mogłem tej pokrywki tutaj zamknąć. No nie mogłem jej domknąć w żaden sposób. No pierwszy raz takie coś mi się zdarzyło i mówię tak, ale siara, baterię wymieniłem, a nie umiem zamknąć pokrywki w tym zegarku, nie? No i udałem się do zegarmistrza, taki zegarmistrz u nas <laughs> małego wzrostu, taki facet.
Taki troszkę marudny, taki przemądrzały. No i mówię do niego, wie pan co, mam taką sprawę, chodzi o zamknięcie pokrywki. Mówię, wie pan, wymieniłem sam baterię, ale niestety nie umiem zamknąć pokrywki. On ten zegarek wziął, włożył sobie na takie to swoje imadełko, no i ciśnie, i ciśnie, kurczę, i patrzę, no wiecie, fachowiec to powinien tyk, już powinno być włożone, a tu dupa, patrzę, ciśnie, ciśnie. Ja już byłem przerażony, bo mówię, kurczę, za chwilę mi zmiażdży ten zegarek, rozbije to szkiełko, nie? Myślę, kurde, masakra, nie? No i kurczę, patrzę, on się sam wkurza do siebie, coś tam gada, nie? Mówię, kurczę, o co tu chodzi, nie? I ja w końcu do niego mówię, on mówi, kurczę, no nie da się, mówi, nie? Mówię, jak się nie da, mówię. Fachowiec mi mówi, że się nie da, nie? I ja mówię do niego, wie pan co? To niech pan podpiłuje dekielek. No i wiecie, tu jest dekielek, za chwileczkę jak rozbiorę, to wam pokażę. I tam jest uszczelka. No i wiadomo, ściągnął tą uszczelkę, podpiłował ten dekielek. No i wtedy włożył uszczelkę i zamknął. Więc taka historia, więc w sumie <laughs> oczywiście zapłaciłem mu jakieś tam pieniądze za tą usługę, już nie pamiętam ile, ale no widzicie, dlaczego taka jazda? Te zegarki firma TIMEX robi jej fabrycznie. Chodzi o wodoszczelność tego zegarka i on jest tak spasowany, wiadomo, są w fabryce jakieś tam praski, takie inne rzeczy, które to tam pyk i zegarek musi się zamknąć. No ale bez odpowiedniego sprzętu, jak to się mówi, ręcznie, jest to bardzo trudne, więc jeżeli byście kiedykolwiek mieli Timexa, ten model co ja mam, bo ten model na pewno będziecie mieli problemy i by były jakieś problemy z zamknięciem tego dekielka, no to należy podpiłować malutkim takim specjalnym pilniczkiem, delikatnie. Tak podpiłować, precyzyjnie. Oczywiście z jakąś lupą, szkłem powiększającym. To naprawdę musi być tak precyzyjna robota zegarmistrzowska, nawet można <laughs> powiedzieć, bardzo zegarmistrzowska, nie? Więc ja Wam pokażę, jak w tym zegarku wymienia się baterię, ale jeżeli naprawdę będziecie mieli problem z zamknięciem tego zegarka, tego dekielka, dlatego Wam opowiadam na początku tej wymiany od razu, żebyście wiedzieli, żebyście się nie wystraszyli, że jeżeli nie będziecie mogli zamknąć tego dekielka, no to niestety trzeba było samemu podpiłować, albo po prostu udać się do zegarmistrza na zamknięcie tej, albo na wymianę całego baterii, jak to się mówi. No dobra, słuchajcie. Więc taka historia, jeżeli chodzi o ten zegarek, no bo ktoś by nie uwierzył, że jak? Zegarmistrz nie umiał zamknąć pokrywki w zegarku? No tak. Tak właśnie firma TIMEX skonstruowała ten zegarek. Prawdopodobnie może inne zegarki. Powiem Wam tak, ja mam tylko firmy TIMEX 1 ten zegarek, więc nie wiem, jak to jest w innych tego typu. Dobra. Żeby było łatwiej, można sobie oczywiście rozpiąć tutaj, rozkuć tą bransoletkę.
Płaski wkrętak. I słuchajcie, teraz tak. Ja już nie pamiętam, z której strony dokładnie ten dekielek się podważa, więc ja się tutaj przyjrzę za pomocą lupy. Z tego względu, żeby po prostu było łatwiej, bardzo dokładnie. I żeby nie porysować tutaj tej koperty i tak dalej. Z której to strony jest? Już nie pamiętam, kurczę. Ja wam powiem, że tę baterię wymieniałem, nie wiem. O, tutaj jest, widzę. Nie wiem, czy to będziecie widzieli. Będę starał wam się pokazać. W tym miejscu jest taka wypustka, o. I tutaj w tym miejscu trzeba podważyć. Mam tu taki specjalny przyrządzik do wyciągania teleskopów, do rozkuwania bransoletek, więc za pomocą tego przyrządzika będzie mi łatwiej. Ok. Teraz gdzieś odłożyć teleskop w jakieś pudełeczko, żeby go nie zgubić. Mam co prawda tam zapasowe jakieś teleskopy, więc na pewno bym coś znalazł. Ok, już Wam pokazuję, zobaczcie teraz, jak to wygląda. O, i tutaj w tym miejscu udało się. Powiem Wam tak, nie było to proste, dopiero za piątym chyba razem. Już Wam staram się pokazać to tak, żebyście widzieli. Tutaj oczywiście jest uszczelka naokoło. Jest uszczelka, więc na tą uszczelkę trzeba bardzo uważać. Jeżeli byśmy tą uszczelkę uszkodzili, to nie mam pojęcia, czy taką uszczelkę gdzieś można dostać. Może zegarmistrz dysponuje taką uszczelką. No ale nie ma tragedii. No w tej chwili jakbyśmy tą uszczelkę uszkodzili, by była uszkodzona, no to trzeba się liczyć z tym, że ten zegarek już nie będzie wodoszczelny. Nawet nie będzie można w nim myć rąk, a tym bardziej kąpać się, czy tam gdzieś nurkować. Tu jest wszystko ok na razie. Oczywiście tą uszczelkę należy przesmarować olejem silikonowym. Jeżeli byście nie mieli, to nawet płynem do naczyń, ale najlepiej olejem silikonowym. Dobra, to tu jest to. I teraz tak, tu jest tak jak mówiłem, jest głośniczek, bo ten zegarek ma oczywiście tam budzik i tak dalej, nie? Tutaj jest taka blaszka, która łączy się właśnie z tym głośniczkiem, więc później przy składaniu trzeba to tak wszystko złożyć, żeby to dotykało właśnie głośniczka.
Tutaj w tym zegarku wyciągnięcie baterii jest bardzo kłopotliwe, można powiedzieć, bo co prawda pokrywka jest tylko wciskana, ale tutaj w tym miejscu mamy mały wkręt, małą śrubkę. I teraz, żeby wyjąć baterię, musimy najpierw odkręcić tą małą śrubkę, ściągnąć, odhaczyć tą blaszkę i wtedy dopiero wyciągniemy sobie ten. Inna opcja tutaj, no widzicie, z tej strony nie ma co tutaj kombinować, bo urwiemy tą blaszkę, a to musi być wszystko tutaj tego. No dobra, to zabieram się tak. Szukam takiego małego wkręcika. Naprawdę krzyżakowy, malutki wkręcik. Najlepiej używać jakieś typowo wkrętaki zegarmistrzowskie, takie precyzyjne, ale zakup takiego porządnego zestawu zegarmistrzowskiego będzie przekraczał na pewno wasz zegarek, wartość zegarka. Więc jeżeli wymieniacie baterię raz na kilka lat, a byście mieli kupić na przykład narzędzia, które będą kosztowały więcej niż wasz zegarek, a macie tylko jeden zegarek, nie macie takiej kolekcji jak ja, że robicie co jakiś czas coś tam, w którym zegarku wymieniacie, to w ogóle nie ma sensu. Słuchajcie, sprawdziłem model CR2016, mam tylko tej marki GP, więc tylko taki mogę włożyć. Dobrze, jeszcze sprawdzimy napięcie tej baterii, którą wyjąłem. Miernik, prąd stały, zakres do 20 V, bo ta bateria ma 3 V. I teraz tak, tutaj u góry, gdzie jest plus napisane, to jest plus. Od dołu zawsze bateria ma minus, czyli czerwony plus od góry, od dołu minus. I zaraz zobaczymy, jakie ma napięcie ta bateria. Ło, nie ma wcale napięcia. 0,13 V, czyli nie ma wcale. No dobra, no to nic dziwnego, że nie chciał działać, nie? Powiem Wam tak, kłopotliwe dla mnie jest utylizacja tych baterii. Dlaczego? Zawsze baterie jakiekolwiek utylizowałem w Biedronce. Tam były takie pojemniki, a teraz ostatnio akurat tych coś pojemników nie ma. Nie wiem, co się stało. No, jeszcze do marketu Netto podejdę, bo ja po prostu wiem, że może dla niektórych to jest głupota, że z jedną malutką baterią będę gdzieś leciał do jakiegoś punktu, ale ja dbam o środowisko. Wiem, że nie dbają bogaci, potężne firmy, koncerny, oni nie dbają, oni tylko udają, że dbają o środowisko i robią utylizację. Ja dbam, więc nawet taka malutka bateryjka dla mnie, no po prostu będę musiał poszukać, gdzie to zutylizować. Więc taka jeszcze kwestia, jeżeli chodzi o... Więc proszę Was, nie wyrzucajcie nawet takich malutkich od zegarka, baterii gdzieś tam byle gdzie. Starajcie się zawsze zutylizować w odpowiednich miejscach.
Dobrze, tutaj mam nową baterię, ale jak to nowa, nie kupiona wczoraj, tylko jakiś czas temu, więc trzeba też sprawdzić napięcie tej baterii. Widzę, że to jest ten sam model baterii, co tam było, więc ok. Zobaczymy nowej baterii. Nowej, ale nie kupionej wczoraj, tylko jakiś czas temu. Prawdopodobnie rok temu, a może i nawet dalej. 3,23 V. No ok. Więc napięcie prawidłowe, nieco większe. No i teraz tak. No, bardzo precyzyjnie trzeba włożyć, żeby tutaj nic przypadkiem nie uszkodzić. Ok. I teraz znowu trudna sprawa, wkręcenie tego małego wkrętu, żeby ta blaszka się trzymała. Nie wiem, za którym razem mi się to uda. Najważniejsze, żeby nie zgubić tego wkrętu, bo no nie dostanę takiego nigdzie wkrętu. No dobra, słuchajcie. Muszę się pomęczyć, aż ten wkręt włożę w ten otwór i wkręcę. Nie będę wam pokazywał całej procedury, bo będzie pewno dłuższa niż reszta filmu. To jest tak malutka śrubka, że powiem wam, że masakra. Ja wiem, że w zegarku są jeszcze mniejsze śrubki. No ale słuchajcie, ja jestem amatorem i po amatorsku wam pokazuję, jak się wymienia baterię w zegarku. A są fachowcy zegarmistrzowie, tak? No, więc takie amatorskie. I teraz słuchajcie, czy zegarek ruszył? Nie wiem, czy to widzicie, sekundnik zaczął się poruszać, więc zegarek działa, więc na pewno tylko była bateria do wymiany. Zegarek jest sprawny. Bardzo ciekawy, ale zarazem skomplikowany, jeżeli chodzi o te tutaj wskazówki. Jedna duża wskazówka z sekundnikiem, trzy takie małe tutaj, no i tu ma i stoper, i ma jakiś budzik. Bardziej ja go używam jako taki właśnie wizytowy, bo ładnie po prostu wygląda bardziej niż tutaj się bawić. Oczywiście da się tutaj ustawić jakiś tam budzik i tak dalej, ale dobra. Ma nawet tutaj datę. Nie wiem, czy będziecie widzieli, tutaj jest datownik, więc no wszystko to jest takie malutkie, ale no jak to w zegarkach. Wszystko zależy, kto jaki ma wzrok. Dobrze, słuchajcie, i teraz tak, pozostaje zamknięcie pokrywki. Trzeba zobaczyć, gdzie jest tutaj, o, tutaj w tym miejscu jest ta blaszka, czyli głośniczek musi być tak.
Sprawdzamy jeszcze tutaj uszczelkę. Ok. No i tak jak mówiłem wcześniej, karteczka, bo już bym zapomniał o tej karteczce. Karteczkę trzeba włożyć tak, żeby nie dolegała czasem do głośniczka, nie? Więc po drugiej stronie i zarazem tak ją włożyć, żeby po prostu dało się domknąć pokrywkę. No, trochę za dużą tą karteczkę zrobiłem, przyznaję się bez bicia. No ale kurczę, tak jakoś wyszło. Dobra. Ok, udało się. Zamknięte? Ok, gotowe. Teleskop na swoje miejsce. Z zakładaniem teleskopów też są problemy czasami, bo wiadomo, teleskop w środku ma taką sprężynkę i może być taka sytuacja, że wam po prostu ta sprężynka, no teleskop po prostu wyskoczy wam i poleci nie wiadomo gdzie, więc to też trzeba precyzyjnie. No dobra, słuchajcie, jeszcze na koniec taka jedna ważna rzecz. Większość zegarków teraz sprzedawanych, obojętnie jakiej tam jest marki, czy japońskie, czy amerykańskie, czy szwajcarskie, są wodoszczelne. No chyba że to są typowe jakieś garniturowce i tak dalej, ale sportowe wszystkie zegarki są wodoszczelne, nawet te najtańsze chińskie, które tam gdzieś prezentowałem wam kiedyś na moim kanale, chyba 1 czy 2 czy 3 zegarki nawet. I słuchajcie, ale ważna rzecz, jeżeli chodzi o wodoszczelność, producent podaje tam jakąś wodoszczelność, niektóre są oczywiście tylko że możemy w nich się kąpać, myć tam ręce ewentualnie, ale te zegarki, które mają na przykład podaną wodoszczelność tam do 30, do 50, przeważnie tej lepszej wodoszczelności klasa jest do 200 metrów, no to musicie się liczyć z tym, że ta klasa jest podawana w zegarkach takich jak kupujecie nowy, który nigdy od nowości nie miał wymienianej baterii. Obojętnie czy przez Was, czy przez zegarmistrza. Wiadomo, jeżeli nie uszkodzimy tej uszczelki, która tam jest w środku, no to taki zegarek dalej jest, ma swoją wodoszczelność i tak dalej. Ale nie wytrzyma już nigdy takiej wodoszczelności, jak producent podaje. Czyli jeżeli była podana wodoszczelność tam do 200 metrów, to po wymianie baterii prawdopodobnie jego wodoszczelność spadła. Czy do 100, czy do 50 metrów, nie wiem.
Teraz ważna rzecz, jeżeli wymieniacie sobie sami baterię w zegarku, no to jak uszkodzicie tą uszczelkę, no to będziecie wiedzieli, że macie uszkodzoną i tak dalej. No i wtedy wiadomo, uszkodzona uszczelka w zegarku, no to zegarek już nie jest wodoszczelny. Ale jeżeli robi Wam to zegarmistrz i będzie na tyle nieuczciwy, że uszkodzi Wam tą uszczelkę, nie będzie miał nowej, żeby taką założyć, albo po prostu, no, nawet nie zauważy, że przy zaciskaniu uszkodził tą uszczelkę, no to może się okazać tak, że pójdziecie do zegarmistrza, wymienicie baterię, myślicie, że dalej zegarek jest wodoszczelny, pierwsza jakaś tam kąpiel na basenie, w jeziorze i może się okazać, że zegarek Wam zaleje się, mówiąc krótko, zaparuje, bo tak na ogół to wygląda, że zegarek przeważnie zaparuje, nie? No więc taka jeszcze jedna rzecz, tak jak Wam chciałem powiedzieć, że po wymianie baterii nigdy nie będzie już miał takiej dużej klasy wodoszczelności zegarek, jak miał jako kupiony nowy. Dobrze, jeżeli filmik Wam się przyda z tą dosyć trudną wymianą baterii w tym modelu zegarka, dlatego postanowiłem zrobić dla Was ten filmik, to łapka w górę. Jeżeli ten model zegarka Wam się spodobał, to też łapka w górę. Jeżeli zegarek Wam się nie podobał, to łapka też w dół, jak najbardziej. Dziękuję wszystkim za subskrypcje, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach, które niebawem się pojawią, o różnej tematyce. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia, cześć.